Moi drodzy, kulisy dzisiejszego dnia, jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia, ja zabieram się za nagrywanie materiału. Zapytacie, dlaczego tak późno? To dlatego, że wcześniej jakoś tak się położyłem w spanko i spanko mnie zmogło nie na piętnaście minut, nie na dwadzieścia minut, tylko na cztery godziny, więc widocznie tego potrzebowałem, ale dzisiaj też ani jednej kawy nie wypiłem, więc być może dlatego. Pomijając moje spanie, tu jest M M siedemset trzydzieści jeden od Cooler Mastera. Myszka, która w momencie premiery miała trochę pod górkę, wszystko dlatego, że przy zeszłorocznej premierze pojawiły się kłopoty z opóźnieniem. Sęk w tym, że w tym momencie już tych kłopotów nie ma. Całość została zaktualizowana poprzez firmware, nawet kilkukrotnie. Myszka działa bardzo, ale to bardzo poprawnie, więc wniosek z tego krótki. Gdy się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, więc nie trzeba było śpieszyć się z wydaniem tej myszki. Można było poczekać, dopracować, bo teraz serio Cooler Master nie ma się czym powstydzić. Także zapraszam do oglądania, no i przy okazji zachęcam do polajkowania, do zostawienia subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie. No a w komentarzu możecie napisać M M siedemset trzydzieści jeden, takie zasięgowe. Jedziemy. Czasami dobrze jest wziąć na testy coś, co jest już chwilę na rynku i odpokutowało swoje. M M siedemset trzydzieści jeden definitywnie do takich myszek należy. Niby jeszcze świeża konstrukcja, ale zeszła na drugi plan ze względu na sporo krytycznych recenzji, które owszem chwaliły produkt jako pomysł, ale performance w środowisku gamingowym, czyli dedykowanym, był już przeciętnym. I nawet jeżeli Cooler Master naprawił błędy, to łatka jest i trudno będzie się z nią rozstać, mimo głosów społeczności, że teraz problemy znikły. Myszka oczywiście z kategorii ultralekkich, wraz z nią w pudełku dorzucony przewód w oplocie, przejściówka, aby wyciągnąć odbiornik na biurko, papierki i komplet grip tape'ów z wacikiem do tłuszczenia powierzchni. Sam odbiornik natomiast ukryto pod spodem w myszce w formie zaślepionej kieszeni. Zestaw dołączony do tej myszki rzeczywiście dosyć ciekawie skomponowany. Przyznam, że pierwszy raz spotykam się z sytuacją, gdzie obok grip tape'a występuje również element, który pozwala nam samo urządzenie przed naklejeniem odtłuścić, więc to jest spoko, co nie zmienia faktu, że taką lekką szramą na całym wizerunku no pozostaje brak dodatkowych ślizgaczy. Spodziewałem się, że takowe będą tutaj występowały. Nic z tych rzeczy, mamy tylko komplet P T F pod spodem. Także w ten sposób wygląda sytuacja. No a teraz przejdźmy już do wykonania oraz samego kształtu. Design to kwestia gustu, wiem, ale M M siedemset trzydzieści jeden prezentuje się moim zdaniem bardzo estetycznie, elegancko, schludnie. Zero przesycenia gamingiem, jedno podświetlane logo na tyle, którego kolorystykę możecie zmienić i to wszystko. Czy to poprowadzenie profili, czy też ciasne osadzenie rolki między przyciskami, mnie ten wygląd kupuje. Jednocześnie nawet jeżeli mówimy o urządzeniu ultralekkim, to nie ma tutaj ani grama otworów, Wszystko to matowy, jednolity czarny plastik i niewielkie odstępstwa od normy w postaci bocznych przycisków, te są faktycznie w połysku. Na spodzie mamy dwa kliki, jeden do parowania, drugi do zmiany profilu, dioda informująca, no i switch do zmiany trybu między Bluetooth i dwa koma cztery. Znajdziecie tutaj też cztery ślizgacze P T F, które wymagają odrobinę roztarcia. Dopiero drugiego dnia po intensywnym graniu uznałem, że ich gładkość jest taka, jaka powinna być w parze z wagą. No i właśnie, sam ciężar. Na pudełku wskazywany jest sześćdziesiąt gramów, u mnie na wadze było to już pięćdziesiąt osiem gramów, więc prawdopodobnie na całość składa się również naklejenie grip tape'ów, no bo wtedy rzeczywiście jest to sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden gramów. Niezależnie od wartości przy tak sporej myszce nadal urządzenie sprawia wrażenie bardzo lekkiego. Kwestia przewodu do odnotowania: jest to jeden z najbardziej miękkich, elastycznych kabli, który początkowo może sprawiać wrażenie trochę dziwnego, ponieważ pozostaje dosyć gąbczasty, ale na biurku układa się fantastycznie, absolutnie w żaden sposób nie koliduje, nie sprężynuje. Wracając jeszcze do solidności wykonania, skrzypienia brak, spasowanie świetne, o uginaniu przycisków na boki też można zapomnieć. Mówiąc o wnętrznościach tej myszki, pod głównymi przyciskami znajdziemy L K V dwa, przełączniki optyczne o wytrzymałości deklarowanej na poziomie siedemdziesięciu milionów kliknięć, do tego boczne przełączniki i pod rolką to chłano-zielone, sama rolka od Kailha, a sensor P A V trzydzieści trzy siedemdziesiąt. Posłuchajcie, jak to wszystko klika, a za chwilkę przejdziemy do wrażeń z użytkowania. I tutaj może najpierw praca przycisków, jeżeli zależy Wam na braku post i pre-trowela, tutaj jedno i drugie jest bardzo minimalne. W efekcie ta reakcja przycisków głównych jest satysfakcjonująca, sztywna, rolka definitywnie z kategorii też moich ulubionych, ciasna, twarda, każdy próg przy szybkiej rotacji jest mocno wyczuwalny i z charakterystycznym oporem. Różnice pojawiają się w przyciskach bocznych, ten od frontu jest minimalnie sztywniejszy niż ten tylny, co nie zmienia faktu, że ich działanie też pozostawiłbym w kategorii raczej pozytywnych. Idąc dalej jest sensor trzydzieści trzy siedemdziesiąt i generalnie nie wykazuje on żadnych niepokojących znaków. Rozpiętość do dziewiętnastu tysięcy D P I startowo z gwiazdką, o której powiem za chwilę. W każdym razie do dziewiętnastu tysięcy zero rwania, L O D na poziomie jednego milimetra, generalnie wszystko jest bardzo ok i jak mówię, aktualnie przy pracy nie ma mowy o opóźnieniu. Gdyby takowe w waszym egzemplarzu się pojawiło, co może się trafić, bo różne partie zalegają na magazynach, to niezwłoczny update firmware'u powinien zniwelować problemy wieku dziecięcego dla tej myszki. Zresztą swoją myszkę też zupdate'owałem zaraz po wypakowaniu, w aplikacji pojawiła się informacja, że nowa wersja firmware'u jest dostępna. No i właśnie, skoro już mówimy o aplikacji, trzeba przejść do tego D P I i wspomnianej gwiazdki. dziewiętnaście tysięcy, brak interpolacji, ale soft pozwala podciągnąć myszkę do wartości trzydziestu ośmiu tysięcy D P I. Czy ma to sens? Ja nie widzę żadnego, bo są to wartości w stu procentach interpolowane. Jednocześnie w apce macie też regulację double clicka, opóźnień i modyfikowanie L O D, Poza tym przyciski, makra i tak dalej, i tak dalej. Generalnie jest tutaj prawie wszystko, czego można oczekiwać, przy czym procentowego wskazania na ładowanie naszej myszki brak. Ale co irytuje mnie w Master Plus najmocniej, to fakt, że apka zawsze odpali się na pełnym ekranie głównym i nie ma opcji jej normalnego zmniejszenia. Tym samym w moim przypadku główny monitor to tysiąc czterysta czterdzieści p i muszę się z tą aplikacją siłować, żeby zbić ją do pobocznego monitora tysiąc osiemdziesiąt p, a na tym pobocznym monitorze dotknięcie okna sprawia, że ona znowu się rozlewa wedle tej najwyższej rozdzielczości głównego ekranu. Jest to tak cholernie irytujące, że nawet jeżeli ogólnie oprogramowanie pozostaje funkcjonalne, to nadal użytkowanie apki Coolera jest w tym momencie dla mnie jednym z najgorszych pod kątem optymalizacji obszaru na komputerze. No ale dobra, idźmy już do samej myszki. Bateria. Bez diody deklarowane siedemdziesiąt dwie godziny na dwa przecinek cztery, a na Bluetooth sto dziewięćdziesiąt godzin. Finalnie jednak obstajemy przy używaniu podświetlenia, prawda? Wraz z trybem uśpienia udało mi się zyskać niemal cztery dni robocze, więc plus minus czterdzieści godzin. Żywotność ogólnie jest moim zdaniem w porządku, natomiast sama bateria to też temat dotyczący w tej myszce ergonomii. Myszka jest ogólnie lekka, ale baterię umieszczono skrajnie na tyle, więc przy uniesieniu myszki definitywnie odczujecie, że ten tył ucieka, jest trochę cięższy. Generalnie mówiąc o kształcie, ten pozostaje dosyć specyficzny. Z jednej strony profil praworęczny i uogólniając pewna defadderowość naszego urządzenia, z drugiej dosyć głębokie żłobienie pod kciuka, które jest mniej naturalne. Grip ogólnie jest dobry, nawet bez taśm, ale faktycznie sama optymalizacja kształtu wymaga przymiarki w sklepie moim zdaniem, żeby ta myszka rzeczywiście nie rozczarowała. No i mówiąc jeszcze o chwycie, u mnie przy dłoni dziewiętnaście na dziesięć królował Claw i Lazy Claw, ale uważam, że de facto ta myszka w każdym jednym chwycie sprawdzi się, o ile jej wyprofilowanie nie będzie dla Was kłopotliwe, chociaż sądzę, że większym problemem jest tutaj właśnie wyważenie. Natomiast mówiąc już o właściwościach rozgrywkowych, wiecie, że klik jest sympatyczny, powierzchnia dobrze stabilizuje dłoń. Nie wiecie natomiast, że drag click jest tutaj niezły. Na grip tape'ie można uzyskać nawet dwadzieścia sześć C P S ów, przynajmniej w moim wypadku, a nie jestem jakimś specjalistą. Butterfly trzynaście czternaście, jitter okolice dwunastu. Naprawdę na tej myszce da się nieźle pograć w Minecrafta, przy czym nie na domyślnej taśmie, jeżeli ją zastosujecie, ponieważ ta ma strukturę szczotkowanego aluminium w pionie, więc nie daje nam odpowiedniego tarcia, dlatego też powinniście skorzystać z czegoś innego, opcjonalnego. Można zatem ująć tą myszkę tak. Ogólnie M M siedemset trzydzieści jeden jest znacznie lepsza niż była startową. Nie ma w niej błędów wydajnościowych, są natomiast pewne specyficzne rozwiązania, które potencjalnego klienta segregują i dlatego też trudno uznać ją za myszkę wybitnie uniwersalną.
Tak naprawdę powiem Wam, przechodząc już do podsumowania, że gdyby ta myszka zaliczyła od swojej pierwotnej premiery jakąś obsuwę miesięczną albo dwumiesięczną na poczet odpowiednich testów, na poczet przygotowania odpowiedniego firmware'u startowego, to pewnie wszystko byłoby z nią w porządku, bo w tym momencie, no nie oszukujmy się, spoczywa na niej pewne fatum, gdzie powiedzmy potencjalny kupujący wchodzi na różnego rodzaju strony, czyta recenzję, no i dowiaduje się, że ma ona spore opóźnienia. Owszem, te opóźnienia były startowo, I ja też o nich mnóstwo rzeczy słyszałem, mnóstwo rzeczy o nich czytałem, a finalnie okazuje się, że teraz na parę miesięcy po premierze udało się ten problem zażegnać. Kładę sobie tą myszkę między Aeroxem dziewięć, między DeathAdderem V dwa X. Wszystko działa w identycznie takiej samej płynności, bez jakichkolwiek opóźnień, które można było właśnie wyczuć na tysiącu herców w formacie bezprzewodowym, ponieważ przewodowo ta myszka działała w porządku, po prostu była jakaś kolizja w formacie wireless. Więc z aktualnej perspektywy, czyli na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na kilka miesięcy po premierze, mogę Wam powiedzieć tyle. Jeżeli tą myszkę w tym momencie spotkacie, jeżeli Wam się spodoba, moim zdaniem nie ma sensu się jej obawiać. Co ciekawsze, dosyć skrupulatnie przejrzałem sobie różnego rodzaju oferty i zauważyłem, że w polskiej dystrybucji w promocji występowała ona za dwieście dziewiętnaście złotych i to jest naprawdę mega, ale to mega ciekawy deal. Co innego mówiąc o tych standardowych ofertach, czyli trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, nawet czasami bliżej czterystu, wówczas pewnie bym się zastanawiał, ale jeżeli spotkacie ją za te dwieście pięćdziesiąt, trzysta złotych, jak najbardziej można brać ją pod uwagę jako urządzenie bezprzewodowe, tym bardziej, że jest naprawdę bardzo sympatyczna. Po prostu musicie mieć na uwadze, że jest to kształt, który nie każdemu może się spodobać ze względu na to dosyć głębokie wcięcie i ewentualnie sama aplikacja, no o ile firmware został naprawiony, tak aplikacja Cooler Mastera, tej, tej pełnoekranowość, no to to jest coś, co nie wiem, dlaczego ktoś stwierdził, że najlepiej będzie, kiedy aplikacja się otworzy i ona się wywali na cały ekran. Po prostu tak to działa i, i to jest takie dosyć niewygodne. Także w ten sposób wygląda M M siedemset trzydzieści jeden w tym momencie. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak zapatrujecie się na tą myszkę, jak Wam się podoba, co o niej sądzicie i co ewentualnie byście w niej e, zmienili. Piszcie pod spodem, czekam na wszystkie Wasze komentarze. Będzie mi niezwykle miło, jeżeli tych komentarzy będzie dużo, tak samo jak dużo łapeczek w górę. E, no i subika. Pamiętajcie, żeby zostawić subika. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, będzie bardzo, ale to bardzo fajnie, e, jeżeli dołączycie do tej naszej rosnącej e, społeczności. E, ja uciekam w swój trzeci już w sumie dzisiaj sen, bo był jeden od północy, drugi był w trakcie dnia, teraz będę zaczynał trzeci. No, dzisiaj sobie pośpię. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.